Witajcie w kolejnym poradniku. Tematem tego odcinka będzie elipsa i pokażę, jak w prosty sposób narysować elipsę w SketchUp. Pierwsze, co musimy zrobić, to narysować osie tej elipsy. Już niech to będzie 5 metrów. Dokładnie ze środka rysujemy drugą, bądź to krótszą, bądź dłuższą. Akurat w tym przypadku będzie krótsza. W taki sposób. Gdy mamy już gotowe osie tej elipsy, zaznaczamy je, tworzymy z nich grupę, a następnie wybieramy koło i z samego środka rysujemy koło o takiej średnicy, jaką długość ma krótsza oś tej elipsy. Pozostaje nam tylko zaznaczyć to koło. Z klawiatury wciskamy klawisz S. Dzięki temu będziemy teraz skalować to koło. Wybieramy punkty, z których będziemy skalować, więc najpierw z tego punktu i przesuwamy do końca tej osi. Dokładnie to samo robimy z drugiej strony. I jak widać, bardzo szybko stworzyliśmy elipsę o podanych wcześniej wymiarach. Pozostaje nam tylko zaznaczyć te osie i je usunąć. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie, zostawcie je w komentarzu. Zachęcam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku.